Prezentacja Ford Mondeo M K cztery, model przedliftowy, dwa tysiące ósmy rok i tutaj jedyny słuszny według mnie silnik, znaczy jedyny słuszny, no generalnie bardzo dobra jednostka, według mnie najlepsza w tym modelu. dwa i pół turbo, silnik Volvo oczywiście, dwieście dwadzieścia koni, skrzynia manualna, bo Mondeo z tym silnikiem, w połączeniu z tym silnikiem występowało tylko ze skrzynią manualną. dwa tysiące ósmy rok, wersja nadwoziowa liftback, rzadko spotykana generalnie wersja, mocno pożądana, powinna być według mnie, bo generalnie jest bardzo praktyczna. Wyposażenie Titanium X, możecie to poznać po grillu z przodu, po chromowanych listwach wokół szyb, po tym, że auto ma w środku Converse Plus, no i Alcantarę plus skórę. To jest, to jest taki wyróżnik wersji Titanium X. Bardzo dobrze skonfigurowany samochód, bardzo dobrze wyposażony. Silnik dwa i pół turbo, dwieście dwadzieścia koni, pięciocylindrowy od Volvo. Naprawdę bardzo dobrze się tym samochodem jeździ, z tym silnikiem. Auto ma mocno, mocno zadowalającą dynamikę. Jeżeli chodzi o ekonomikę, musicie liczyć między dziewięć a trzynaście litrów spalanie takiego auta. Oczywiście w trasie można zejść poniżej dziewięciu, wszystko zależy tak naprawdę od waszego stylu jazdy. Samochód zakupiony od pierwszego właściciela, jeden jedyny właściciel od nowości. Samochód tak naprawdę no ze względu na to ma bardzo dobrą historię. Zmienił właściciela co prawda w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale jak sobie prześledzicie taką dokładną historię, jeżeli mamy tutaj gdzieś, mówię, w naszych komentarzach ludzi, którzy chcą sobie sprawdzić, no to był przepisany w dwa tysiące dziewiętnastym roku z ojca na syna. No i tak czasami robią Szwedzi, żeby też tam zrobić porządek, że tak powiem, z ubezpieczeniami, z, taki, z tego typu rzeczami. Auto od nowości użytkowane przez jednego właściciela, jedną osobę. Zakupiony w, bodajże w dwa tysiące ósmym roku, to jest pełny rok dwa tysiące ósmy i rejestracja też jest dwa tysiące ósmy. Co tutaj więcej? Przebieg sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów, także magiczna bariera jeszcze nie została złamana. Z takim przebiegiem auto zostało kupione, sprowadzone, mówię, do Polski, ze Szwecji, przygotowane tak naprawdę przeze mnie tutaj do sprzedaży i tak naprawdę wjeżdża do oferty. Przejdziemy szybko sobie do pomiaru powłoki lakierniczej. Auto w stu procentach bezwypadkowe. Mogło mieć malowane jakieś elementy ze względu na to, że Fordy mają niektóre bolączki i przez to te elementy są w Fordach malowane. Dach, widzicie, mamy oryginał. Lecimy maskę. Maskę mamy drugi lakier. Prawdopodobnie była lakierowana ze względu na odpryski od kamyków. Zobaczcie, jest bardzo mało tych odprysków. Maska wygląda bardzo ładnie. I lecimy sobie prawą stronę. Błotnik, widzicie, oryginał.
Drzwi prawa strona oryginał. Tutaj Ford ma tolerancję do stu czterdziestu mikronów. Oryginał, tutaj widzicie jakieś drobne zarysowanie, auto nie było polerowane przez nas, także po polerce takie drobne ryski mogą, mogą zejść. Tutaj mamy oryginał, zobaczymy jeszcze sobie nadkole, bo nadkole często jest lakierowane. Tu widzę, że jest lakierowane, pomimo że pod, no tutaj zobaczcie, na przykład sto siedemdziesiąt, tutaj sto dziesięć. Dlaczego widzę, że jest lakierowane? Bo nie mamy wlepki. Dlaczego jest lakierowane to nadkole? Bo często tutaj po prostu koroduje. Pokazuję Wam, że w tym egzemplarzu żadnej korozji niepokojącej nie ma. To jest normalne. Ford Mondeo Focus S-Max. Zawsze w tym miejscu pojawia się korozja. Tak samo tylna klapa, zobaczcie, akurat tu jest w oryginale, ale też często w tym miejscu pojawia się korozja. Tutaj mamy akurat w oryginale i lecimy lewą stronę. Szybko sprawdzimy. Tutaj już widzę, że mamy element malowany. Zobaczcie, dwieście mikronów. Zaraz sobie zobaczymy tutaj trzysta i dwieście osiemdziesiąt. I zobaczcie, tutaj mamy co prawda naklejkę, ale Szwedzi jak malowali, to pomalowali sobie po naklejce, czyli tej naklejki nawet nie odrywali. Też nie ma nigdzie korozji. O. Tak wygląda, tak wygląda ten element. No i tu już mamy oryginał, także lakierowane mamy tylne błotniki, co jest standardem w tym modelu. O i tutaj widzę drzwi kierowcy jeszcze mamy lakierowane. Zaraz zobaczymy, czy błotnik był cieniowany. Był cieniowany. To musiało być dawno lakierowane. Zobaczcie, nawet jest tutaj drobne jakieś uszkodzenie na tym błotniku. Także podsumowując, mamy lakierowaną maskę, lewy przedni błotnik, lewe przednie drzwi i tylne błotniki. Lewy tylny jest praktycznie cały lakierowany, a prawy tylny sam rant tutaj przy, przy nadkolu. Dobra, przechodzimy do wnętrza. Pokażę Wam największą zaletę tego konkretnie egzemplarza, czyli wersję nadwoziową liftback. Czym się charakteryzuje ta wersja? No właśnie tym, że otwieramy bagażnik, zobaczcie, z szybą. Jest przeogromne miejsce, znaczy dostęp do, do bagażnika. Mamy spakowane cztery koła plus moje jakieś tam gadżety do nagrywania. E, oczywiście jest drugi komplet kół do tego samochodu, bo jakby inaczej mogło być w mojej firmie. I to są alufelgi szesnaście cali. Zobaczcie, jaka opona. Opona bez kolcy, dwie opony właśnie są praktycznie jak nowe. Dwie troszeczkę gorsze, znaczy te to są w ogóle chyba nowe, bo zobaczcie, że nawet po bokach widać, że nie są w ogóle zużyte. Także dwie opony nowe, dwie opony w ładnym stanie, aczkolwiek nie są w takim ładnym jak te. Na zimę szesnastocalowe, na lato macie siedemnastocalowe. Zamkniemy sobie tą ogromną klapę. Zobaczymy, czy Zamknęło się. Co auto ma z wyposażenia, jeszcze szybko powiem. No jest coś dosyć fajnie skonfigurowane, bo mamy czujniki parkowania z przodu, z tyłu, mamy elektryczny fotel z pamięcią, mamy elektrycznie składane lusterka, podgrzewane fotele przednie, ee, klimatronik dwustrefowy, tempomat, także naprawdę, no tutaj czego dusza zapragnie, to tak naprawdę jest. Nie ma co prawda ksenonów, mamy soczewki, ale nie ma ksenonów. Spryskiwacze są, bo to jest wymóg w Szwecji. E, także tutaj naprawdę wyposażenie jest bardzo bogate, aczkolwiek nie najbogatsze, bo Fordy jeszcze miały różne inne gadżety. Wnętrze w takim ciekawym kolorze granatowym. Już taki samochód raz mieliśmy, nomen omen w tym samym kolorze zewnętrznym. Jeździ tutaj w okolicach Legionowa. Środek identyczny, tylko tamten samochód miał dużo mniejszy przebieg. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, ile tutaj jest miejsca. Fotel jest ustawiony pode mnie, ja mam metr osiemdziesiąt sześć wzrostu. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Ford naprawdę jest liderem pod względem wielkości miejsca z tyłu na nogi. Tutaj naprawdę siedzimy bardzo wygodnie i jest dużo miejsca generalnie dla pasażerów tylnej kanapy. Tylna kanapa oczywiście nie jest podgrzewana, Ford tego czegoś takiego nie miał w ofercie. No i przechodzimy tutaj. Auto jest bardzo zadbane, nic tak naprawdę nie jest zużyte. Jedyne przetarcie mamy tutaj na skórze, zobaczcie, w tym miejscu. Tutaj też nic nie jest zużyte. Fotel z pamięcią elektryczny, rzadko się zdarza generalnie w tym modelu. W tym konkretnie egzemplarzu jest. Nie ma problemu, zobaczcie, to co ma problem, o, czekajcie, to co ma problem ogólnie Ford z tymi tutaj rękojeściami, nic nie jest zużyte. Nie ma problemu z boczkami, nie odchodzą, także tutaj naprawdę samochód albo był garażowany, dlatego nie spotykamy tych wad, które spotykamy w innych samochodach. Prawdopodobnie to jest powód tego, że, że, że to nie odchodzi. Mamy wybieranie głosowe tutaj z naciskiem, widzicie, voice. Co prawda to działa w języku angielskim. Mamy tempomat, często brakuje tego gadżetu. Możecie to poznać po tych przyciskach. Zasiądźmy sobie za kierownicą. Przebieg widzicie dokładnie na filmie sto dziewięćdziesiąt osiem siedemset cztery. System Keyless Go mamy. Znaczy Keyless Go nie, Keyless Go, Keyless Go nie mamy, tylko mamy tak naprawdę odpalanie bezkluczykowe. Nie ma zamykania bezkluczykowego. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Zobaczcie tutaj od podgrzewania foteli. Przyciski w ogóle nie zużyte. Klimatronik dwustrefowy, przyciski też zupełnie nie są zużyte, nawet ten przycisk newralgiczny. No i mamy podgrzewaną przednią szybę, podgrzewaną tylną szybę. Czujniki parkowania przód, tył, fotochromatyczne lusterko wsteczne. Także naprawdę samochód fajnie skonfigurowany. Deska też, zobaczcie, jest w takim odcieniu granatowym. Boczki również w odcieniu granatowym. Tu nic w tym samochodzie nie jest zużyte. Mówię Wam, jedna, jeden właściciel od nowości. To jest ogromna zaleta tego egzemplarza. Samochód jest naprawdę w super stanie, jeżeli chodzi o zachowanie środka. Z zewnątrz też nie ma jakoś dużo rys, zresztą pokazałem podczas pomiaru powłoki lakierniczej. Dobra, przechodzimy do podmaskę. No niestety macie widoczny pogrzebacz. Wiem, że można do, domontować sobie we własnym zakresie podnośniki, maski. Mieliśmy kiedyś taki samochód generalnie, więc jest to możliwe.
No i radzę sobie to zrobić, bo to dla mnie jest przypał, że, że w samochodzie tej klasy nie ma czegoś takiego. Silnik dobrze Wam znany, dobrze mi znany, pięciocylindrowy silnik Volvo. W Fordzie ma dwieście dwadzieścia koni, nie wiedzieć czemu, różni się tak naprawdę mapą. Wszelakie bolączki tego silnika omawiam z-, zazwyczaj na filmach. Bolączek jest bardzo mało, silnik bardzo wdzięczny, w miarę ekonomiczny przy tym, co daje, że tak powiem, frajdę z jazdy, nadający się do instalacji gazowej, nie trzeba regulować zaworów, także no wszystko, co tak naprawdę chcecie o tym silniku wiedzieć, to macie podane jak na tacy, wystarczy odpalić parę filmików wcześniej. Była tutaj klejona lampa, pokażę Wam. Z tego, co rozmawialiśmy, dlaczego była klejona, dlatego, że po prostu Szwed te lampy, żeby wymienić generalnie żarówkę, wyciągacie lampę całą, tak? Nie, nie, tutaj nie wymieniacie po prostu żarówki, tylko trzeba wyciągnąć lampę i po prostu mu to upadło i dlatego to skleił. Nie wymieniał lampy, tylko po prostu sobie skleił wielkami rzecz. No nic się, lampy są oczywiście oryginalne. Jest miejsce, gdzie widać to, że była ta lampa spawana w tym miejscu, no i to można uznać za jakiś tam minus. Dobra, przechodzimy do dokumentacji. Do auta mamy komplet kluczy, zobaczcie, dwie sztuki. To są yy, kluczyki już te nowsze, system bezkluczykowy do odpalania. Mamy komplet dokumentów z kodami do radia i tak dalej, i tak dalej. Mamy książkę serwisową, zobaczcie, prowadzona była praktycznie wzorowo. Ostatni serwis w Szwecji wykonany przy stu dziewięćdziesięciu siedmiu tysiącach kilometrów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bodajże w kwietniu, jeżeli dobrze się tutaj wczytam. Jeżeli chodzi o wymianę rozrządu, był wymieniany tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku przy stu osiemdziesięciu ośmiu tysiącach kilometrów. Rozrząd tutaj wymieniamy generalnie co sto osiemdziesiąt tysięcy lub dziesięć lat. Więc tutaj do Was należy tak naprawdę decyzja, czy chcecie sobie wymieniać, czy nie. Mamy informację, że był wymieniany ten rozrząd, ale ja mówię, zawsze podchodzę do tego tak, że jak kupuję auto dla siebie, to warto pewne rzeczy sobie generalnie zrobić. Co ja przy aucie zrobiłem? Zrobiłem amortyzatory z tyłu, bo wyszły nam słabo na stacji diagnostycznej, także wymieniłem tak naprawdę tylko amortyzatory z tyłu. Koszt siedemset sześćdziesiąt sześć złotych z wymianą, amortyzatory bodajże Kayaby. No i tutaj mamy wynik ze stacji diagnostycznej już po wymianie tych amortyzatorów. A jakieś tutaj jeszcze fakturki, jakieś tego typu rzeczy. Dokumentacja generalnie jest pełna, aczkolwiek nie jest zbyt bogata, tak jak to co do niektórych samochodów. Dla kogo jest Mondeo? Tak naprawdę dla każdego. Bardzo fajnie wykonany samochód. Bardzo dobrze wykonany. Może mniej prestiżowy jak Volvo, Audi czy B M W. No ale nie każdy szuka prestiżu. Czasami ludzie chcą rozsądnie kupić samochód. No tutaj macie auto bardzo duże w środku, super wykonane w środku, nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. Bardzo dobre materiały użyte, jeżeli chodzi o wnętrze samochodu.
E, więc tutaj naprawdę propozycja bardzo ciekawa. Na pewno jest tańszy samochód w zakupie niż Volvo, bo tutaj za dwa tysiące ósmy rok ja ten konkretny egzemplarz będę wystawiał dosyć drogo, bo trzydzieści trzy dziewięćset. Ale ze względu na to, że mamy tutaj naprawdę bardzo fajną historię tego konkretnie auta, czyli jeden właściciel od nowości, w stu procentach bezwypadkowy samochód z silnikiem dwa i pół turbo rzadko spotykany, a w wersji liftback tym bardziej. Naprawdę liftbacków jest bardzo mało. Pokażę szybko jeszcze uszkodzenia lakieru. Prawy przedni błotnik, wgniotka, e, tutaj ryska, prawe tylne drzwi. Lecimy szybko dookoła, bo już naprawdę filmik znowu długi wychodzi. Jeszcze szybko, szybko, szybko. No i tutaj błotnik. I tyle. Kilka odprysków na masce, ale dosłownie kilka. Na zderzaku z przodu nie ma. Auto super zachowane, z fajną historią, z bardzo dobrym silnikiem. Tak naprawdę co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć Mondeo od spodu. Także lecimy na stację. Zobaczymy podwozie konkretnie tego egzemplarza. Zobaczymy Mondeo od spodu. Wydechy. Widzę, że zawieszenie, zobaczcie, zabezpieczone, bardzo ładne, bez korozji. Wydechy w porządku. Ładnie tutaj ktoś, ktoś zabezpieczył. Osłona, osłony z prawej strony, podłoga, katalizator. Czekajcie. Tutaj osłona silnika. Wszystko w nienagannym stanie, nie ma nawet tutaj jakichś takich uszkodzeń. Zobaczcie te chlapacze przednie. Osłony też nie, nie pouszkadzane. Lecimy sobie lewą stronę. Tutaj newralgiczny punkt, ale też korozji jakoś nie widać. Trochę przybrudzona podłoga. Ale wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Nawet, nawet zobaczcie, na haku nie ma jakiejś takiej nadmiernej korozji. Amortyzatory będzie widać. Będzie widać, że nowe tutaj, o. Także tak się prezentuje Mondeo od spodu. Uważam, że nie ma krzywdy. Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału. Klikajcie, lubię to na Facebooku. Obserwujcie, bądźcie na bieżąco. Widzicie, jakie samochody wjeżdżają do oferty. Nie mam nigdy nic do ukrycia. Zawsze pokazuję tak, jak faktycznie jest. Pozdro.